Układ. Odkryłem układy polskich Francuzów, administracji S W i policji C B S, która we, w Polsce, akcja w Świdwinie, zabili policjanta na komisariacie i Grzegorza Rybińskiego chcieli mnie zabić. Też skurwysyny, to jest C B S, policja, która we Francji handluje dragami z polskimi Francuzami z Brest, z policji. Mają układy w prokuraturze Koszalin i w policji, podstawiają polskich Francuzów. To jest układ po Smoleńsku w Polsce. Pan Bodnar Adam, szef więziennictwa, powinien ich znać. Polskich Francuzików, z którymi odkryłem, że Francję opłacają Arabia Saudyjska, Dubaj i w Polsce podstawiają polskich Francuzów, układ po Smoleńsku, administracja Młyńska i prokuratura Koszalin, układ Smoleńsk odkryty będzie.